Dzień dobry, dzień dobry wszystkim, witajcie w kolejnym vlogu. Mam nadzieję, że nikogo nie przestraszę, bo jestem bez makijażu. W sumie dopiero wróciłam ze śniadania. Śniadanie mieliśmy w ogrodzie i myślę, że to jest jedno z ostatnich śniadań w ogrodzie w tym sezonie, ponieważ jak sprawdzałam prognozę pogody, to od jutra ma zacząć padać deszcz, więc jestem świeżo po śniadanku, stąd moje okulary na głowie, wybaczcie, już tak zostaną. Ja teraz szykuję się do dzisiejszego dnia. Nałożę sobie dzisiaj podkład, bo jakoś tak mam ochotę, słuchajcie. Mam ochotę dzisiaj się wymalować. Oczywiście nie mocno, tak naturalnie, ale jakoś tak. Im robi się chłodniej, tym częściej sięgam po podkład zamiast na przykład kremu CC, a ten podkład po prostu jest fantastyczny, ponieważ fajnie nawilża skórę, nie zapycha porów, wyrównuje koloryt, no i nie tworzy takiego efektu maski, więc właśnie tak patrzę, że kończy mi się. Mam nadzieję, że one są dostępne, ponieważ te podkłady wyprzedają się jak ciepłe bułeczki, więc jeżeli szukacie fajnego podkładu, to ja Wam go serdecznie polecam. Ja mam odcień Neutral Beige i on w pewnym momencie był dla mnie trochę był za jasny, słuchajcie, latem, ponieważ tak się opaliłam podczas tych swoich wakacji, <laughs> że nawet przez chwilę był za jasny, ale teraz już jest ok, wszystko wraca do normy. I zobaczcie, ja mam gdzieniegdzie takie zaczerwienienia, więc fajnie on wyrówna ten koloryt. Nie zrobi takiej machy i po prostu fajnie to wszystko się zblenduje. Nie pozostawia też skóry takiej suchej, więc będzie idealny do tego. Ja teraz zaczęłam przyjmować suplementy właśnie na te zaczerwienienia, więc mam nadzieję, że moja płytko unaczyniona cera się troszkę poprawi i będzie lepiej wyglądała, więc nie będę taka czerwona. Także ja sobie tutaj tylko użyję tego podkładu tylko po to, żeby się poczuć lepiej. Okej! Wybaczcie, tak jak się domyślacie, u mnie dzieciaczki oczywiście są w domu. I powiem szczerze tak, nie mogę się już doczekać powrotu do szkoły, ale nie ze względu na to, że dzieci będą w szkole, tylko na tą rutynę, słuchajcie, na tą rutynę, że człowiek rano wstaje, że wie, co nastąpi, że ma jakiś tam harmonogram i plan dnia, bo teraz to po prostu nigdy nic nie wiadomo. A jeżeli w tle słyszycie jakieś hałasy, no to chodzi u nas inhalator, bo wszystkie dzieciaki, najpierw zaczęło się od córci, zaczęły po prostu kaszleć. Zaczęło się od córci, a później po kolei chłopaki, więc siedzą w domu, już ich nigdzie nie wysyłam na żadne wakacje, żadnych kolegów, koleżanek, żeby nic tam nie pozrażali i mają się <laughs> wykurować, ponieważ niedługo powrót do szkoły. Także oczywiście wszyscy są podekscytowani, planujemy zakupy. Wczoraj już pierwsze zakupy dla pierwszego syna zrobiłam. Oczywiście odzieżowe, plecak gotowy, buty nawet zamówiliśmy, ale fantastyczne buty, słuchajcie, Adidasa.
Z Lego po prostu znaleźliśmy. Mój syn się zakochał, także od razu złożyłam zamówienie i jeszcze udało nam się trafić na promkę, tam było chyba ekstra 30, słuchajcie, na powrót ze szkoły, no bo te buty były dość drogie, 300 zł kosztowały i minus 30%, więc zapłaciliśmy 200, więc naprawdę dobra okazja, więc jeżeli jeszcze jest ten rabat obowiązuje, to słuchajcie, wejdźcie sobie na stronę Adidasa i zobaczcie, bo można naprawdę sporo zaoszczędzić. Ale dobra, do mojego makijażu. Makijaż oczywiście nakładam, podkład nakładam pędzlem od easehold. To jest taki pędzel do nakładania właśnie podkładu. I odkąd ja go wypróbowałam, odkąd w ogóle wypróbowałam pędzla, to przerzuciłam się totalnie z gąbeczki, ponieważ z gąbeczką był problem. Trzeba ją cały czas myć, trzeba o nią dbać. A tutaj oczywiście no, pędzel też musimy, ale jakoś tak po prostu się przyzwyczaiłam, słuchajcie, że jest mi zdecydowanie bardziej on wygodny. Także tutaj jedyna taka różnica, że na przykład jak nakładamy pędzel, to żeby tak nie rozcierać, bo wtedy się robią takie smugi. Natomiast tutaj jak sobie delikatnie, nawet najpierw sobie rozprowadzam, a potem jeszcze się upewniam dokładnie w lusterku, czy nie powstają jakieś smugi niepotrzebne, więc sobie wtedy to wklepuję. Także ten pędzel sprawdza mi się idealnie. Tak jak z pewnością pamiętacie, ja tutaj mam cały zestaw pędzli od easehold i w sumie tak naprawdę tylko ich używam, oprócz jednego pędzelka do kresek, który jest z Arbonne, a tak to pozostałe są pędzle z easehold i one są w takim właśnie opakowaniu bardzo fajnym, podróżnym. Zarówno lusterko, jak i pędzle są z tej samej firmy, bo o nie często mnie pytacie. Także pędzle, słuchajcie, wychodzą w takim fajnym opakowaniu skórzanym. One mają taką przykrywkę, więc możemy sobie to zasłonić i na przykład jak gdzieś jedziemy w podróż, no to te pędzle nam się nie poniszczą. Ja osobiście nie biorę wszystkich pędzli, jak podróżuję. Przeważnie biorę 2-3, no bo na wakacjach się raczej nie maluję. Natomiast wiadomo, jeżeli mamy jakąś podróż służbową, albo gdzieś mamy jakąś wieczorną kolację, albo musimy zrobić pełny makijaż, no to wtedy warto wziąć ze sobą wszystkie pędzle i żeby one się nie pogniotły, się nie poniszczyły, to zakładamy taką pokrywkę i jest tuba, która po prostu się nie gniecie. Także bardzo fajne są te pędzle. I słuchajcie, dlaczego wspominam o tych pędzlach i o tym lusterku, ponieważ bardzo często dostaję pytania pojedynczo. Beata, skąd jest lusterko? Beata, skąd używasz pędzle? I regularnie. I teraz ostatnio też mi pisałyście na Instagramie, więc ja napisałam do firmy, no bo pytałyście się mnie również, czy będę miała jakiś rabat. Czy obowiązują jakieś rabaty, czy może daliby dla moich widzów jakiś rabat właśnie na zestaw pędzli, czy na przykład na lusterko. Te lusterka w ogóle są rewelacyjne. Wiecie, że ja mam to swoje lusterko Bello od 2 lat prawie. I kombinowałam z innymi lusterkami od nich, ale w garderobie sprawdza mi się te najbardziej, ponieważ ono jest tutaj podświetlane LEDowo, nie ma żadnych kabli, Ma tutaj również powiększenie osobno doczepiane, ale ono jest po prostu takie bardzo estetyczne i myślę, że po prostu w tej garderobie fantastycznie wygląda. Drugie lusterko easehold, takie podwójne, to ten model mam w łazience. On mi się fajnie sprawdza, mam je na wannie. Korzystam z niego przede wszystkim wtedy, kiedy robię demakijaż w wannie, czy nie mam gdzieś jeszcze jakichś tam śladów, wiecie, od makijażu, więc to lusterko po prostu mam na wannie. A trzecie jeszcze lustereczko białe, również od easehold, to ma moja córcia, które bardzo uwielbia, więc ja Wam je serdecznie polecam, bo naprawdę są świetne i po prostu bardzo często mnie o nie pytacie, więc odsyłam Was do strony easehold, zostawię Wam link na dole, ponieważ obecnie jest promocja na te pędzle i chyba na lusterka, słuchajcie, chyba że jakoś komplet się weźmie, to naprawdę możecie sporo zaoszczędzić, więc ja Wam zostawię ten link, jeżeli będziecie chcieli skorzystać, serdecznie Wam polecam. Teraz jeszcze trochę korektora i widzę, że też korektor muszę domówić. Oj, szykuje się moje duże zamówienie. Dobrze, bo koniec miesiąca. I to jest też korektor od Arbonne, ja mam odcień Fair. I też w sumie, wiecie co, używam do tego właśnie pędzla. Na początek delikatnie tylko rozcieram i potem wklepuję. I od razu człowiek wygląda, jakby się obudził. <laughs> Dużo lepiej. Więc ten korektor jest niezastąpiony. No i super, zobaczcie jaka różnica. I teraz tylko delikatnie przypudruję. Ja tutaj mam taki zielonkawy puder matujący. Delikatnie przypudruję tą okolicę pod okiem. No i ewentualnie tam, gdzie się mocno świecimy, żeby nic się nie ścierało, czyli broda, może nosa, może troszkę nosek i czoło. Delikatnie, tylko delikatnie, więc do tego służy ten największy pędzel. I czasami korzystam właśnie z niego, jeżeli gdzieś się maluję na jakieś wielkie wyjścia, na wielkie, no na jakieś <laughs> kolacje. I sobie go po prostu zanurzam w pudrze, obsypuję nadmiar i tylko delikatnie rozprowadzam. Także taki duży pędzel właśnie sprawdza się fajnie do takich rzeczy. A kolejny pędzel, którego używam regularnie, to jest właśnie taki skośny pędzel i ja go używam do bronzera. Zobaczcie, tutaj się wiercę, muszę sobie wygodnie usiąść. No i oczywiście jak zwykle wjeżdża moja paleta. No już też nie wygląda, bronzer mój ukochany się kończy, ale jeszcze jest. Więc przy użyciu tego pędzla rozprowadzam bronzer, taki bez drobinek, który po prostu fajnie podkreśla kości policzkowe i wygląda bardzo naturalnie. Na tym mi zależy. On ma tak naprawdę taki fajny odcień, a ten pędzel, przez to, że jest taki skośny, on idealnie tutaj się rozprowadza przy kościach policzkowych. Po prostu nie trzeba mieć jakichś dużych umiejętności. Jak mamy odpowiednie sprzęty, to zobaczcie, że nie trzeba dużo kombinować, wszystko fajnie wychodzi. Tutaj jeszcze przy czole. Po prostu ta twarz wtedy nabiera takiej trójwymiarowości. Widzicie, jak to fajnie wygląda. Brodę można trochę podkreślić.
I na koniec, jak to nałożę, to oczywiście najważniejsze jest to, żeby po prostu to dobrze rozetrzeć. Więc ja sobie rozcieram, żeby nie było takich twardych i mocnych linii. Wszystko wygląda naprawdę bardzo naturalnie. A później się dziwicie, Beata, ale ty masz kości policzkowe. No to tylko dzięki temu. Teraz jeszcze lubię podkreślić sobie nos i do tego używam tego pędzla, również z tego zestawu. Nawet nie wiem, słuchajcie, jaki to jest numerek. Nie ma numerku. To jest taki dłuższy pędzelek i biorę sobie bronzer i nakładam na czubek nosa, bo lubię ten efekt takiej opalenizny. Więc możemy sobie go wykonturować. Ja go nie konturuję, tylko delikatnie nakładam bronzer, bo to jest taki efekt, jakbyśmy się po prostu opalili. Tak, jak nałożę, to później jeszcze tylko oczywiście rozcieram. I jak na przykład coś za dużo się nałoży, to wtedy sięgam z powrotem po ten pędzel do podkładu i on tak delikatnie łagodzi. No i super, słuchajcie. I teraz jeszcze tylko na szczyt kości policzkowych nałożę sobie róż. I tutaj mam fajny pędzelek, taki zaokrąglony i też delikatnie oczywiście tak mieszam, łączę sobie te dwa kolory. I tutaj na policzki. One wtedy są takie zaróżowione, pełne życia. <laughs> Super. Także to tyle, jeżeli chodzi o twarz. I na koniec tylko robię sobie delikatne kreseczki, właśnie przy użyciu takiego cienkiego pędzelka, przy użyciu brązowego cienia i tutaj jadę wzdłuż linii rzęs. Góra i dół, rzęsy i makijaż gotowy. No wybaczcie, tak szybko wytuszowałam rzęsy, że chyba sobie trochę plam narobiłam. Bo musiałam pójść tam zmienić dzieciom inhalację, ale dobra. No taki, wiecie, codzienny makijaż, w sumie codzienny. Nie malowałam się od ostatnich kilku dni, no tak ze 3-4 dni będzie, więc jakoś po prostu dzisiaj mi się zachciało zrobić taki po prostu delikatny i fajny makijaż. A te pędzle, słuchajcie, naprawdę są świetne, więc ja Wam je serdecznie polecam. Używam ich namiętnie, więc link znajdziecie w opisie filmu poniżej. I teraz zostały jeszcze usta i do ust używam najchętniej ostatnio tej szminki właśnie od Giorgio Armani, to jest numer 508 Lip Magnet, często mnie o nią pytacie. W sumie nałożyć ją, czy nałożyć tylko lip serum, bo mam też fajne takie serum delikatne, które świetnie nawilża usta i sprawia taki efekt napompowanych ust, taki plumping, takie po prostu większe one są i naprawdę jest to świetna jakość, więc chodzi o te serum z Arbonne, to one są naprawdę rewelacyjne, to jest nowość. Ja mam przezroczysty, taki różowawy i jest jeszcze taki pomarańczowy. No nie wiem, na co się zdecydować. A może najpierw nałożę. Nałożę najpierw to Giorgio Armani.
Wiecie, tutaj lustereczko. Delikatnie podkreślę sobie usta. O, jest fajnie. I teraz jak to sobie zaschnie, to później tylko na wierzch można nałożyć właśnie taki ala błyszczyk to serum, które fajnie tak optycznie powiększy usta. No i makijaż gotowy. I wiecie co, jak to fajnie jest się umalować po tych kilku dniach. Naprawdę, naprawdę jakoś tak człowiek od razu inaczej się czuje. Także te <laughs> okulary, słuchajcie, od rana mi towarzyszą. Ale no jeszcze ostatnie po drugie słoneczka, ponieważ jak sprawdzałam prognozę, to od jutra ma już padać. Przez cały tydzień. My jeszcze myślę, że przez tydzień czasu z dzieciaczkami posiedzimy w domu. Na inhalacjach, tak żeby oni się wykurowali. Mam nadzieję tylko, żeby mnie nie rozłożyło, bo często tak jest, że najpierw jedno dziecko, potem drugie, potem trzecie, a na końcu przychodzi czas na mnie i na mojego męża, więc trzymamy kciuki, żeby tak się nie stało. A ja teraz, słuchajcie, wskoczę w coś wygodnego i tak sobie stwierdziłam, że nawet mam rzeczy przygotowane z tyłu, jako tutaj ogarniałam garderobę, że jest kilka nowych rzeczy, które ostatnio zamówiłam. Pojawiam się tak przelotem na Instagramie w nich i często dostaję po prostu multum pytań o daną jedną rzecz, więc żeby się nie powtarzać, to stwierdziłam, że pokażę Wam, co takiego ostatnio pozamawiałam, co jest nowego w mojej szafie, gdzie możecie to znaleźć, no i parę słów ode mnie, także możemy sobie przejść teraz do tych rzeczy. I to jest między innymi pierwsza z tych rzeczy, przepiękna sukienka prążkowana, obcisła, podkreślająca kształty, no i w pięknym kolorze, takim ziemistym, delikatnie mam wrażenie, że jest coś tam z zieleni, takiej przybrudzonej. I sukienka, słuchajcie, ma fajny materiał, jest bardzo taka milusia. Myślę, że będzie się dobrze prała. I no myślę, że naprawdę jest świetna, więc nie tylko teraz na lato, ale myślę, że ona się sprawdzi również jesienią, ponieważ możemy założyć na to sweterek i na przykład wykorzystać jako tego spódnicę albo coś przewiązać, jakąś koszulę. No naprawdę pomysłów mam wiele i ja tą sukienkę miałam w ten weekend na rodzinnym grillu. Założyłam do tego marynarkę lnianą i wyglądało to świetnie. Słuchajcie, mój mąż się nie mógł napatrzeć, cały czas mówił tylko jaka fajna sukienka. A on raczej nie zwraca uwagi na ubrania, więc myślę, że to naprawdę był fajny komplement. Także słuchajcie, sukienka jest świetna, ja ją zamawiałam na stronie H&M. Oczywiście nie ma problemu z przesyłką, ponieważ jak tylko zamówiłam, na drugi dzień ona była.
I jeżeli jeszcze jest dostępna, to oczywiście podlinkuję ją Wam w opisie filmu poniżej, jak tylko uda mi się znaleźć, ale postaram się, ponieważ metek chyba nie odrywałam, więc nie powinno być problemu. A bo co to jeszcze jest na mailu, także postaram się Wam podlinkować, bo naprawdę jest przepiękna. No jedyny minus, na co trzeba zwrócić uwagę, w sumie minus i nie minus, bo dzięki temu, że ona jest tutaj tak pięknie wycięta, no to tak ładnie to wszystko wygląda, ale nie możemy założyć tutaj już biustonosza z ramionczkami, więc jeżeli miałam stanik na ramionczkach, no to musiałam je odpiąć, więc teraz mam po prostu taki strapless. No ale przez co naprawdę myślę, że tutaj fajnie kształty są podkreślone.
I następna rzecz, i ona również jest z H&M-u i w sumie to mnie trochę skusiło do tego, żeby tutaj o niej do Was podyskutować, ponieważ to jest taka kurtko koszula, którą zamówiłam już dawno, ale ona cały czas siedziała w mojej szafie. Zamówiłam ją z myślą o tym, żeby nosić ją w ogrodzie. Coś takiego ciepłego, żeby narzucić, ale żeby jeszcze nie kurtka, tylko tak pomiędzy. O rajuśku, właśnie widzę, że mam dżem na swojej torebce Louis Vuitton. No już wiem, kto się tu bawił. Anyway, nieważne, zaraz to sprzątnę, więc już Wam pokazuję tą kurteczkę. I ona, jeżeli chodzi o kwestie wizualne, jest naprawdę bardzo fajna. No po prostu taka, wiecie, ja czasami nawet wychodząc do ogrodu lubię się fajnie czuć, albo na przykład jadę dzisiaj do sklepu ogrodniczego, mam nadzieję dzisiaj podjechać i zdążyć. No i po prostu, wiecie, nie zastanawiam się zbytnio, co na siebie założyć, taka kurteczka się po prostu bardzo przyda. Jeżeli chodzi o skład, to pamiętam coś, że na metce było napisane, że poliester z recyklingu. Jeżeli chodzi o skład, słuchajcie, to jest to poliester, akryl, wiskoza. No i czasami, wiecie, ja nie mam nic przeciwko poliestrowi, bo czasami on na przykład jest najbardziej adekwatny do tego, żeby go użyć w jakiejś tam, nie wiem, w jakimś modelu, a zwłaszcza mieszanki. Ja lubię mieszanki, bo jeżeli pomieszamy trochę tego, trochę tamtego, to przeważnie wtedy wychodzi coś trwałego, nie gniotącego się, no i nie mam nic przeciwko. Natomiast no, tą koszulę miałam już na sobie kilkukrotnie i za każdym razem to samo spostrzeżenie, więc chciałam Was po prostu przestrzec, może nie przestrzec, tylko uświadomić, że ja się osobiście w niej bardzo pocę. Słuchajcie, mam wrażenie, że po prostu skóra nie oddycha, więc tutaj ta kombinacja tego składu to jest absolutnie nietrafiona. Na początku tak nie myślałam, ponieważ no, uznałam, że założyłam ją w dość ciepły dzień i po prostu dużo pracowałam w ogrodzie albo gdzieś tam latałam i myślałam, że się po prostu zmęczyłam i dlatego miałam wrażenie, że jestem cała mokra. Natomiast następnym razem założyłam ją, jak było chłodno całkowicie, no i również się zaczęłam pocić, po prostu tak, wiecie, nieprzyjemnie. Więc tutaj ewidentnie trzeci raz to samo, czwarty raz to samo, więc pomimo tego, że kurtka jest naprawdę świetna, To ja tylko chciałam Wam powiedzieć, że według mnie materiał jest słaby, ponieważ skóra nie oddycha i się po prostu w niej bardzo pocę, więc jedynie tylko po prostu do ogrodu narzucić i tyle, bo no albo po prostu musi być dość mocny przewiew, więc generalnie w tym wypadku to połączenie materiałów mi się totalnie nie sprawdziło i po prostu chciałam Wam o tym serdecznie powiedzieć, bo ile ja zapytań dostałam o tą kurtkę, słuchajcie, to mi już po prostu w szwach pęka skrzynka na Instagramie. Tak Wam się spodobała, aż byłam zaskoczona, bo po prostu ja kupiłam to z myślą o ogrodzie, chociaż oczywiście, aczkolwiek wiem, że to są takie modne teraz te szaklety, to się chyba nazywa. Mi się to tak średnio podobało, ale stwierdziłam, że do ogrodu taki klimat wiejski będzie pasowało, ale widzicie, nie do końca, więc to nie polecam, ale być może Wam się sprawdzi. <laughs> I kolejna rzecz z H&M-u, w sumie już chyba ostatnia, którą chciałam Wam pokazać, jest genialna. Jest po prostu przepiękna, fantastyczna, już Wam pokazuję, bo kupiłam ją jakiś czas temu. W sumie tylko ją przymierzałam chyba i pokazałam na Instagramie, to też oczywiście już było pełno komentarzy, że naprawdę jest świetna, żebym podała link. I w sumie zapomniałam, ale już po nią sięgam. Chyba po nią sięgam tutaj. Nie, nie, w drugiej szafie. To jest, słuchajcie, przepiękna spódnica w kolorze szałwiowej zieleni. No jest po prostu prześliczna. Ona była chyba z tej kolekcji premium, więc była troszeczkę droższa. I w zestawie był jeszcze top. Ja chciałam koniecznie kupić ten top, ale on był wyprzedany, została tylko Elka, więc wzięłam spódnicę, zapisałam się do listy oczekujących, bo być może się zwolni i ktoś po prostu odeśle i wtedy sobie kupię, albo na przykład będzie drugi rzut i domówią ten top. No, spódnica, słuchajcie, jest rewelacyjna, przepiękna, myślę, że wielosezonowa. Tutaj jest ten materiał taki, nie wiem, czy to jest wiskoza, słuchajcie, nie pamiętam jak to się nazywa, ale miałam już sporo rzeczy z tego materiału i to się po prostu dobrze nosi. Nie sprawdzę składu, ponieważ metkę chyba już wyrwałam. Nie, jest tutaj metka, słuchajcie, już tutaj Wam mówię. To jest lyocell i poliamid. Świetnie się to nosi. Dobrze się to pierze. Czasami jest taki efekt wygniecenia, więc na to trzeba uważać, trzeba po prostu dobrze rozprasować parą po praniu. No ale spódnica jest po prostu przepiękna, więc zaraz sobie ją może przymierzymy. Ale mam jeszcze dwa topy Wam do pokazania, więc zaraz się przebiorę i pokażę może, jak to wszystko razem będzie wyglądało. I tak oto prezentuje się spódnica. W sumie chyba ten top powinnam dać do środka.
Ale oczywiście możemy nosić na dwa sposoby. Założyłam po prostu, chwyciłam zwykły top, który miałam pod ręką. To jest akurat czarny z mango, on tak z takiej dzianiny jest, więc też ma prążki. I oczywiście tutaj jaki kolor nie założymy, to myślę, że będzie fajnie wyglądał. Czerń i biel to są oczywiście takie moje ulubione połączenia razem z tą zielenią. Chociaż może na przykład coś beżowego też by dało radę. Także zobaczcie, taka prosta, klasyczna spódnica i ona jest długa, coś takiego innego, ale myślę, że można też ją fajnie nosić tak troszkę wyżej. No i wtedy ona się robi takie 7/8. Spódnica po prostu jest obłędna, bardzo mi się podoba. Więc tak oto się prezentuje. Ja tutaj jeszcze dodałabym na przykład paseczek. O, czekajcie, dodam. Dodamy sobie ten paseczek, bo rzadko kiedy sięgam po pasek. Bo rzadko kiedy sięgam po ten pasek w kolorze czarnym. Zawsze ten brązowy jakoś mi najbardziej pasuje, ale spróbujemy może teraz czarny. I właśnie takie markowe akcesoria myślę, że fajnie uzupełniają takie codzienne stroje. Nie do końca, niekoniecznie muszą być z markowych sklepów, ale myślę, że po prostu one sprawiają, że cała stylizacja wygląda fantastycznie. No i zobaczcie tutaj z paseczkiem. Świetne, także nie trzeba dużo myśleć, a wystarczy taki drobny detal i stylizacja wygląda świetnie. Ja do tego bym narzuciła sobie jeszcze jakiś może sweter na ramiona, albo na przykład rozpiętą koszulę. Mam koszulę, słuchajcie, też z H&M-u, właśnie w takim podobnym zielonym kolorze. No i myślę, że będzie pięknie wyglądała. Także to są wszystkie moje rzeczy z H&M, ale mam jeszcze dwa fantastyczne topy, które muszę Wam pokazać, więc już się przebieram i pokazuję, co takiego mam nowego. I teraz jestem ciekawa, czy ten top coś Wam przypomina. Jeżeli tak, to nie jesteście w błędzie. Sukienka Nessa od Nubes. I w momencie, kiedy wchodziłam na stronę, kiedy zamówiłam te sukienki, zobaczyłam, słuchajcie, ten top. I stwierdziłam i przyznaję się, słuchajcie, że sukienki wymieniłam na dwa topy właśnie Nessa, bo uważam, że są przepiękne. Wróciłam z wakacji i okazało się, że to lato się kończy, więc tak sobie pomyślałam, no sukienki będą musiały wisieć u mnie w szafie przez cały rok, zanim je założę, a po ten top będę mogła sięgnąć jeszcze teraz, tak jak teraz mamy 20 parę stopni, jest troszeczkę chłodniej, ale jeszcze nie jest tak zimno, więc myślę, że mogę jeszcze w nich śmiało pochodzić. No i oczywiście zestawiłam ten top z jeansami. Lniany top, biały, bardzo w moim klimacie, z bufkami, z gumeczkami, tutaj ma jeszcze takie troczki, <laughs> więc tak jak widzicie wylądowała w mojej szafie w kolorze białym, do tego założyłam jeansy, moje jakieś stare mam jeans z H&M-u, ale bardzo je lubię i do tego myślę, że jakieś espadrylki, no i stylizacja jeszcze na koniec lata gotowa. No i co może być lepszego od białej, lnianej bluzki, idealnie w moim fasonie? Druga taka sama w kolorze beżowym.
No, po prostu nie mogłam im się oprzeć. Kiedy je zobaczyłam, wcześniej po prostu ich nie widziałam, słuchajcie, na stronie. No to stwierdziłam, że one muszą być moje. Są przepiękne, świetnie wyglądają, więc to są takie bluzki, myślę, że są bardzo ponadczasowe i ja z sezonu na sezon będę mogła po nie sięgać. Materiał jest świetny, one są uszyte naprawdę rewelacyjnie. Poza tym każdą tą rzecz, jak wyjmiecie z kartonika, to ona, Boże, jak ona cudnie pachnie. Ja nie wiem, czy oni je spryskują, ale po prostu mają przepiękne zapachy. Wszystko jest cudnie wyprasowane. To jest projektowane i szyte w Polsce, tak mi się wydaje. Ale odeślę Was oczywiście do strony, możecie sobie poczytać. Przepiękne, przepiękne fasony, ja się zakochałam, więc te dwie bluzki to jest nowy nabytek w mojej szafie i jestem zachwycona. A jeśli chodzi o naszyjnik, bo też się pojawiły pytania i w sumie wiecie co, ja tego zapomniałam. Pojawiły się zapytania: Beata, ale czemu nie pokazałaś tego, co dostałaś tam w tym koszyku od Sylwii Majdan z zaproszenia? I w sumie ja pokazywałam na Instagramie całe stories, ale jakoś tak do filmu chyba byłam za bardzo podekscytowana, tego nie nagrałam, więc już Wam pokazuję. Między innymi był taki naszyjnik, prześliczny, uroczy, delikatny kwiatuszek od Nahatik. To jest biżuteria ręcznie wykonywana przez projektantkę ze Szczecina. Fantastyczne, śliczne po prostu rzeczy. No i ten naszyjnik po prostu skradł moje serce, bo jest idealnie trafiony do mnie. Myślę, że bardzo pasuje, jest taki dyskretny, ale bardzo dziewczęcy i kobiecy zarazem. Także ten naszyjnik właśnie był między innymi w upominkowym koszu od Sylwii Majdan i jest to nowość oczywiście w mojej garderobie.
I już ostatnia rzecz, która jest nowa w mojej szafie, która była również w koszu upominkowym od Sylwii Majdan, to jest koszulka z jej najnowszej kolekcji Go Green. To jest t-shirt. Nadruk, tutaj mam jakąś orchideę, taki patchwork. Fajnie ją wystylizuję jakoś z marynarką albo do jeansów i będzie pasowała. Także oczywiście zachęcam Was do tego, żebyście zerknęły na stronę Sylwii Majdan, żeby obejrzeć jej najnowszą kolekcję Go Green, bo naprawdę jest świetna. A ja teraz, słuchajcie, myślę, że się nie przebieram. Myślę, że ta stylizacja zostanie, chociaż nie planowałam, ale takie czasami są najfajniejsze. Lecę do dzieciaków, bo już drugie dziecko ma inhalację. Zaraz muszę wstawić inhalator dla trzeciego. Maile tutaj mnie ścigają. Ciężko jest to w sumie pogodzić, wiecie, jak macie trójkę chorych dzieci w domu, żeby jeszcze z pracą to ogarnąć, ale mam nadzieję, że jakoś to będzie. A dla osób, które są zainteresowane ogrodem albo takim domowym vlogiem, to zachęcam do zostania, bo teraz chyba już ta część modowa i urodowa się skończyła, a teraz zaczyna się prawdziwe życie.
Czyli inhalator, gotowanie, no i ogród. Słuchajcie, wczoraj stworzyłam nową rabatę bylinową przed domem i naprawdę ręce już mi praktycznie odmawiają posłuszeństwa, tak mnie bolą. Ale jestem z siebie dumna, więc dzisiaj jeszcze chciałabym się udać później do sklepu ogrodniczego i dobrać jeszcze parę roślin, troszkę coś podosadzać, bo po prostu ogród oczywiście to jest moja największa pasja, kocham, uwielbiam. Ogród warzywny cudowny, pomidory w pełni rosną, kwitną i oczywiście wcinamy je codziennie na śniadanie. No a teraz słuchajcie, pozwólcie, że pójdę do dzieciaczków i odezwę się troszeczkę później. Okej, jestem w ogrodzie. Nie wiem, czy coś będzie słychać, ponieważ strasznie silny wiatr jest. No ale zrobimy sobie taki mały obchód. Stwierdziłam, że trzeba to zrobić dzisiaj, ponieważ no jak jutro ma padać, no to już nie będzie okazji. Hortensje, Polar Bear, no wyglądają fantastycznie. Fantastycznie, naprawdę, co roku one, tak jak mówiłam, one mnie nie zawodzą. No, pięknie kwitną, w pełnym słońcu, mają tutaj ciężkie warunki, a radzą sobie naprawdę doskonale. Więc jeżeli macie takie miejsce w pełnym słońcu i chcielibyście posadzić hortensję, to ja Wam śmiało mogę polecić właśnie te moje Polar Bear. Próbowałam już kilkukrotnie sadzić u siebie anabelki, bo bardzo mi się podobają oczywiście anabelki, ale one potrzebują półcienia. No i u mnie sobie średnio radzą. Tam są posadzone przy altanie, no trochę spalone przez słońce, tam później w rogu sadziłam w cieniu, to też mi tam nie do końca pasowało, też mi tam do końca nie pasowało, więc jakby no rozwiązaniem jest jak najbardziej ta odmiana. No i sprawdza się tutaj fantastycznie, więc ja Wam również serdecznie polecam.